Hej, z tej strony Oliwia, a dzisiaj chciałabym przedstawić Wam drożdżówki zawijane z serem. Do naczynia miksującego wlewam mleko, dodaję miękkie masło, cukier oraz drożdże. Lekko podgrzewam. Po podgrzaniu wsypuję mąkę, dodaję żółtko jajka i wyrabiam ciasto. Wyrobione ciasto odstawiam do wyrośnięcia, myję naczynie miksujące i biorę się za masę serową. Do naczynia miksującego kruszę dwie kostki sera twarogowego, dodaję śmietankę trzydziestkę, żółtka jaj, cukier oraz cukier waniliowy wykonany w Thermomixie. Zamykam i mieszam. Gdy ciasto już wyrośnie, rozwałkowuję je na duży prostokąt, wykładam masę serową, zostawiając brzegi, które następnie ze sobą sklejam. Dzielę na dziesięć części, zawijam drożdżówki, układam je na blaszce, piekę i gotowe. Smacznego!